Witajcie, drodzy moi widzowie. Przyszłem do skutera go trochę przeczyścić, bo trochę jest zabrudzony, a być może bez masek trochę będę mógł jeździć, bo to po prostu teraz jest trochę zabrudzony. Muszę go przeczyścić po prostu, bo jest zakurzony, a lepiej, żeby się świecił fajnie, elegancko i żeby to fajnie wyglądało, no. No. On musi być trochę taki czysty, ten skuter, bo to wiadomo, jak w garażu zakurzony. No, być może niedługo będę jeździł. Jak się to zakończy, to po prostu musi to trwać jakoś elegancko. No, trochę jest zakurzony, bo to po prostu go szykuje się już do tego sezonu. O tak, fajnie. Tu jest tak i tak. O, tu mam takie. Trzeba go tak z tej strony czyścić. Trochę taki zakurzony. No, ale być może już niedługo będę jeździł. To już trzeba go w końcu wypróbować. Tu taki fajny kask, jeszcze go wyczyszczam. O. I tutaj kładę. I teraz przodzik, fajnie. O, tak. Teraz już całkiem inaczej się musi prezentować. Elegancko. Wsiadam na niego i tutaj jeszcze. On trochę taki zakurzony. O, te lusterka. Trochę zakurzone, ale zawsze trzeba tego trochę przeczyścić, bo ja tak. O, i teraz już trochę tak całkiem inaczej wygląda z tego kurzu. Jest fajowo. O, o. Tak ma fajnie wyglądać. Teraz jak sezon będzie, to jak już ta się ta choroba zakończy, to już tylko ino na niego mogę wskakiwać i jechać. No. To mam taki o kask, ale no, mam jeszcze taki jeszcze jeden kask. Jeszcze jeden zakupiony, ale to jest taki kask taki w razie W, jakby ktoś jeszcze chciał jechać na dwie osoby, no. No, mam jeszcze drugi zapasowy kask. No. O tak to fajnie wygląda i tu tego fajnie tu jest i tak. No. No i tak to fajnie wygląda. No, także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.